Ekipa plenerowa jest w takim samym składzie jak ekipa studyjna, u nas jest to 35 osób. Pierwszy na planie musi się pojawić kierownik planu. Następnie przyjeżdżają garderoba i catering z agregatem. Następnie przyjeżdża reszta ekipy, czyli dział techniczny wraz z aktorami. Serial kręci się na takim samym sprzęcie, tak samo jak w studiu, czyli kamery, sprzęt dźwiękowy, oświetlenie, rekwizyty.
Na planie potrzebujemy przede wszystkim tak, dwa busy transportowe, dwa autobusy cateringowy i garderobę, bus oświetleniowy, reżyserka, mamy jeszcze busa rekwizytorskiego i agregat oczywiście.
Rozpisujemy plany, później przywożone są kostiumy, ubieramy aktorów, rozbieramy aktorów, pilnujemy kontynuacji na planie, zapisujemy dla nas kontynuację, dla studia kontynuację. Później pakujemy kostiumy, no bo jak widać nie ma tutaj miejsca za wiele. Są odwożone do studia i tak właściwie.